Dzień dobry Państwu. E, witamy wszystkich bardzo serdecznie. E, umawialiśmy się z Państwem drugiego października po spotkaniu z panem ministrem Niedzielskim, na którym byliśmy z panem posłem Jońskim. drugiego października pan minister Niedzielski zobowiązał się do przedstawienia nam z końcem października pełnej informacji na temat rozliczenia umowy na zakup respiratorów, którą podpisał czternastego kwietnia minister Szumowski. Szanowni Państwo, w zeszłym tygodniu we wtorek rozmawialiśmy w Sejmie z panią wiceminister Anną Goławską, umawiając się dzisiaj na spotkanie na godzinę dziewiątą. Pisemnie potwierdziliśmy naszą kontrolę poselską w piątek panu ministrowi Niedzielskiemu i pani minister Goławskiej. Szanowni Państwo, dzisiaj e, przyszliśmy tu na spotkanie, żeby opinia publiczna mogła poznać efekt rozliczenia umowy na respiratory. Przypomnijmy, tysiąc czterdzieści jeden respiratorów niedostarczonych, ponad siedemnaście milionów złotych nieoddane przez handlarza bronią. Szanowni Państwo, na wejściu z panem posłem Jońskim o godzinie dziewiątej trzydzieści otrzymaliśmy maila e, od dyrektora administracyjnego, e, w którym informuje się, że został wprowadzony e, niezwłocznie e, zakaz wpuszczania na teren Ministerstwa Zdrowia osób z zewnątrz. Szanowni Państwo, jest to rzecz niebywała. Naszym celem jest przekazanie opinii publicznej konkretnych informacji. Te informacje możemy uzyskiwać w różny sposób, w formule wideokonferencji, w formule dostarczenia materiałów na maila. Dzisiaj tak naprawdę mamy przed sobą zabarykadowane Ministerstwo Zdrowia, które odmawia jakichkolwiek informacji, wyłącza stosowanie prawa i żadne polecenie dyrektora generalnego nie może zakłócić wykonywania pracy poselskiej w trudnych warunkach epidemicznych, również dla nas. To jest kwestia rzetelności państwa.
Szanowni Państwo, te, ta zamknięta brama jest symbolem w tej chwili Ministerstwa Zdrowia. To jest jakiś, Ministerstwo Zdrowia wprowadza jakiś pionierski, pionierską strategię walki z koronawirusem, a dokładnie e, walki z prawdą. Nikt nie chce ujawnić prawdy odnośnie respiratorów w Ministerstwie Zdrowia. Poprzedni minister, minister Szumowski wraz z wiceministrami podpisywali umowę na zakup tysiąc dwieście czterdzieści jeden respiratorów. Przelali pieniądze. Odszedł pan minister Szumowski razem z panem ministrem Cieszyńskim w niesławie. Przypomnę, kiedy odchodził, brakowało siedemdziesięciu milionów. Ale dzisiaj, po paru tygodniach, dalej brakuje tych pieniędzy, brakuje siedemdziesięciu milionów, brakuje respiratorów, ale minister się zmienił. Jest minister Niedzielski, e, który nas poinformował, że nadano klauzulę ściśle tajne, jeśli chodzi o respiratory, żeby się oczywiście nikt nie dowiedział. I może w ten sposób myślano, że razem z posłem Szczerbą nie będziemy już tropić wątku siedemdziesięciu milionów. Nic bardziej mylnego. Proszę Państwa, oszuści za niedostarczone respiratory powinni trafić za kraty. Mówimy to dość oczywiście i pra- mówimy to dość e, stanowczo. Otóż e, były już przypadki w Polsce, jak w Toruniu, że pacjent zmarł dlatego, że nie było respiratora. Pacjent zmarł. Przyczyną było właśnie e, brak respiratora. Są województwa, gdzie dzisiaj tych respiratorów jest kilka albo w ogóle ich nie ma. I kiedy mówiliśmy w lipcu, sierpniu, że te respiratory są bardzo ważne, że te pieniądze by się przydały od handlarza bronią na zakup faktycznych respiratorów, to jeden minister, a później drugi to bagatelizował. Chcę bardzo wyraźnie powiedzieć, że dochodzą do nas informacje, że za wszystkim stoi agencja wywiadu. Pieniądze miały iść na fundusz operacyjny. Operacja się udała, tylko pacjent nie przeżył. I żądamy również od premiera informacji, który nadzoruje służby specjalne, informacji w tej sprawie. Co to była za akcja? Dla, gdzie są te pieniądze? Proszę Państwa, jeśli ktoś myśli, że w ten sposób nas zniechęci, będzie wysyłał maile na chwilę przed przyjściem posłów, którzy korzystają z ustawy o wykonywaniu mandatów posła i senatora, żeby móc przeprowadzić kontrolę, będą zamykali bramy i drzwi, tak jak to w tej chwili, i myślą, że nam zamkną usta, to się mylą. Tą sprawę wyjaśnimy do końca, chcę powiedzieć. Ciekawostką jest to, że faktycznie miały wrócić te pieniądze dużo wcześniej. Później był kolejny termin trzydziestego pierwszego października. Dzisiaj mamy drugiego listopada, pieniędzy nie ma, respiratorów nie ma, ale też nie ma żadnych informacji z prokuratury. Od wielu tygodni już leżą nasze wnioski w prokuraturze. Proszę Państwa, nie ma siedemdziesięciu milionów, handlarz obraca tymi pieniędzmi. Panie ministrze Ziobro, gdzie pan jest, pytam. Gdzie pan jest? Dlaczego pan w tej sprawie nie reaguje? Tu chodzi o ludzkie życie i zdrowie. Mogliśmy się wspierać w lipcu i sierpniu. Mogliście sobie z tego żarty robić. Ale dzisiaj, kiedy potrzeba będzie na, w szpitalach tych respiratorów i tych pieniędzy, każda złotówka jest ważna.
Szanowni Państwo, jesteśmy przekonani, że sytuacja procesowa, przyszła sytuacja procesowa ministra Szumowskiego jest bardzo trudna. Ale dzisiaj do ministra Szumowskiego dołącza minister Niedzielski. Minister, który przecież miał pokazać skuteczniejszą walkę z pandemią. Minister, który miał zapewnić transparentność działania tego urzędu. Urzędu, który doprowadził również do dymisji ministra i wiceministra. Ich niegospodarność, ich niecelowe zakupy, nierozliczenie się z tego. Szanowni Państwo, było ponad sześć miesięcy, żeby odzyskać pieniądze ministerstw od handlarza bronią, żeby Ministerstwo Zdrowia odzyskało te środki dla pacjentów. To był ten czas, pół roku, żeby niewiarygodny kontrahent przestał i zniknął z orbity wpływów w tym resorcie. Były dostępne respiratory w ramach przetargu europejskiego, były dostępne respiratory w ramach pomocy, którą chciała administracja amerykańska z-, prze-, przedstawić panu prezydentowi Dudzie. Z żadnej z tych możliwości nie skorzystano. Agencja Rezerw Materiałowych potrafia, potrafiła kupować respiratory za kwotę dwu-, trzykrotnie mniejszą. Szanowni Państwo, pandemia nie może być wytłumaczeniem dla defraudacji. Dzisiaj, Szanowni Państwo, my pokazujemy, do czego doprowadziły te miesiące nieprzygotowań, zaniechań. To rzecz niebywała. Wczoraj w województwie podlaskim nie było żadnego wolnego respiratora. Wczoraj w województwie pomorskim były cztery respiratory. Respiratory. I to pytanie też dzisiaj chcieliśmy zadać ministrowi Niedzielskiemu. Te dwieście respiratorów, które dostarczył handlarz, przecież one przyszły z niepełną dokumentacją, bez paszportów urządzeń, bez instrukcji w języku polskim, z nieprawidłowym okablowaniem, które nie jest stosowane w polskich podmiotach leczniczych. Szanowni Państwo, dochodzą do nas informacje również, że ministerstwo, które przecież już zakończyło współpracę z niewiarygodnym kontrahentem, zamierza z nim negocjować. Zamierza jakieś met-, y, kolejne respiratory przejmować. Nie wiadomo, skąd one są, czy one są z demobilu, w jaki sposób pozyskiwane i kto daje gwarancję ich funkcjonowania. Szanowni Państwo, takich rzeczy w środku pandemii po prostu nie można robić. Jest to rzecz absolutnie niebywała. Szanowni Państwo, nie spoczniemy i będziemy kontynuować nasze działania. Uważamy, że każdy powinien móc zgłosić nieprawidłowość. Nieprawidłowość, która występuje w przestrzeni funkcjonowania resortu zdrowia i wojewodów, bo to oni są odpowiedzialni za te wszystkie nieprzygotowania. Szanowni Państwo, z panem posłem Jońskim uruchamiamy dzisiaj Stronę internetową. Jest to inicjatywa naszych biur poselskich. Serwis interwencyjny. Panie pośle, jak się nazywa ten serwis?
Zaczym powiem, jak się nazywa, to jeszcze, szanowni państwo, do afery respiratorowej słowo, bo to dość ważne. Otóż handlarz bronią nie dostarczył respiratorów, ale te maseczki sprzedaje na każdej stacji Orlenu. Jego firma. I szanowni państwo, żeby było lepiej, to ten kontrakt został podpisany z firmą E I K, z handlarza bronią, w momencie, kiedy było wiadomo, że te respiratory nie trafią do Ministerstwa Zdrowia. Szanowni Państwo, to pokazuje, że ten przekręt nie tylko był tu w Ministerstwie Zdrowia. Ten przekręt jest dużo większy niż Ministerstwo Zdrowia. I nie wierzymy w to, że premier Morawiecki o tym wszystkim nie wiedział. Bo kto dał zgodę, żeby człowiek, który nie dostarczył respiratorów i który jest winien siedemdziesiąt milionów, mógł handlować maseczkami na stacjach Orlen, na wszystkich stacjach Orlen.
Szanowni Państwo, będziemy tu wracać, dopóki opinia publiczna nie pozna informacji, do których ma prawo. Ale również, jak już to zapowiedziałem przed chwilą, uruchamiamy z panem posłem Dariuszem Jońskim serwis interwencji poselskiej. Strona internetowa działa od tego momentu. w w w kropka koronawirus pomagamy kropka p l. Szanowni Państwo, ten serwis jest do Państwa dyspozycji. Będziecie mogli informować nas o wszystkich nieprawidłowościach w obszarze zdrowia, o wszystkich zaniechaniach, których dokonuje Ministerstwo Zdrowia i agendy rządowe, wojewodowie, którzy wydają coraz bardziej dziwaczne decyzje, narażając życie i zdrowie pacjentów. Otrzymaliśmy również informacje, do nas także dzwonią rodzice dzieci, które leczą się w oddziale psychiatrii dziecięcej Warszawskiego Uniwersytetu Medycznego. Poinformowali nas, że wojewoda mazowiecki, premier, w ciągu siedmiu dni nakazali likwidację oddziału psychiatrii dziecięcej. Tam są łóżka, tam jest sprzęt, tam są nawet prześcieradła, które kupiła Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy. Jeżeli będą takie sytuacje, że wojewodowie na swoich statystykach będą wykazywali, że są respiratory, albo że ministerstwo jest gotowe przekazać respirator, ale ten respirator nie dochodzi lub inny sprzęt medyczny, korzystajcie Państwo ze strony internetowej koronawirus pomagamy kropka p l.
Każdy przypadek zgłoszony z panem posłem Jońskim będziemy analizować. Będziemy podejmować interwencje poselskie. Nie może być tak, że błędy rządu, błędy administracji będą zrzucane na medyków. Medycy mają prawo do godnej płacy i godnych warunków i nikt nie może obciążać ich zaniechaniami półrocznymi rządu, które wykazywaliśmy w czasie naszej kontroli poselskiej.
Szanowni Państwo, dlaczego e, ta strona? No między innymi dla e, tego, aby pokazywać e, takie przykłady jak chociażby w Kut- z Kutna. Otóż, Szanowni Państwo, wojewoda podjął decyzję o przekształceniu szpitala powiatowego, który obsługuje sto tysięcy mieszkańców w całym powiecie kutnowskim, na zakaźny, z czwartku na piątek. Ja byłem w piątek z kontrolą poselską w szpitalu w Kutnie. Spotkałem się też z pielęgniarkami położnymi. One mówią, od północy działa szpital, a my nie mamy żadnej umowy. Nie wiemy, na jakich warunkach mamy tutaj być. Nie mieliśmy przeszkolenia odpowied- odpowiedniego, żeby zajmować się pacjentami covidowymi. Rozmawiałem chwilę przed konferencją. Dzisiaj jest poniedziałek. Dalej nie wiedzą, na jakich umowach. Część personelu wypowiada w ogóle umowy. Lekarze i pielęgniarki nie wiedzą, na czym stoją. To jest po prostu jeden wielki skandal, co robi ministerstwo. Brak strategii, brak pomysłu i chaos powoduje, że ludzie zostają sami. Wszystkie operacje, ponad dwustu pacjentów zostały odwołane. Operacje i zabiegi. Wojewoda wskazał dwa inne szpitale w Łęczycy i w Łowiczu. Nie ma wolnego miejsca. Ludzie pytają, gdzie mają jechać. Czy ktoś na głowę upadł? Tam, na północy województwa łódzkiego można było otworzyć taki polowy, a nie zamieniać szpital, który obsługuje sto tysięcy ludzi i mówiąc, żeby sobie pojechali gdzieś indziej, a w tych innych szpitalach nie było, nie ma miejsca. Szanowni Państwo, takie przykłady braku strategii, konsekwencji, braku pomysłu i zostawienia ludzi na bruku będziemy nagłaśniać. Po, po to jest między innymi ten serwis koronawirus pomagamy kropka p l.
Szanowni Państwo, od kilku miesięcy komunikujecie się z nami. Przekazujecie nam różne informacje o nieprawidłowościach, o niecelowych zakupach, o niegospodarności, o braku przygotowania, o złym traktowaniu pielęgniarek, ratowników medycznych, którzy do tej pory nie wiedzą, na czym stoją. Czy dodatki, które zostały wynegocjowane w dwa tysiące piętnastym, tak zwane zembalowe, będzie utrzymane w dwa tysiące dwudziestym. Ale są również konkretne przypadki, takie chociażby jak w szpitalu Dzieciątka Jezus przy ulicy Lindleya. Wtedy, kiedy pracownicy, personel medyczny, salowe jednego z oddziałów mieli stworzyć taką, taką barierę zabezpieczającą oddział COVID minus z COVID plus.
Co zrobili? Kupili sami worki, kupili, kupili taśmę. Oni robili te zabezpieczenia. Ta sytuacja jest po prostu e, całkowicie nie do akceptacji. Jeżeli Państwo będziecie mieć do czynienia, za, za, zwracamy się również do medyków. Jeżeli będziemy mogli w czymkolwiek Państwu pomóc, zainterweniować, nasze biura poselskie są do Państwa dyspozycji. Wystarczy e, napisać wiadomość. Zach- e, będziemy również zachowywać anonimowość tych osób, które będą nas zgłaszały te informacje. Będziemy je weryfikować w ramach przysługujących nam praw.
I ostatni przykład, szanowni państwo, ale też dość istotny, pokazujący brak pomysłu i strategii. Wieruszów, szpital w Wieruszowie. Wojewoda podejmuje decyzję o przekształceniu pediatrii w zakaźny. Tylko był jest jeden problem. Nie ma ani jednego respiratora, ani jednego zakaźnika. Takie przykłady będziemy nie tylko nagłaśniać, ale do końca wyjaśniać. Chcemy również poinformować, że poprosiliśmy o wszystkie dokumenty związane z budową szpitala polowego na Stadionie Narodowym. Poprosiliśmy wszystkie dokumenty i kontrakty, jakie były podpisane na usługi przy budowie tego szpitala. E, oczywiście Państwa poinformujemy o wszystkich tych e, e, wnioskach, jakie będziemy z tego tytułu mieć, ale będziemy się temu również przyglądać, bo trafiają do nas niepokojące informacje również w tej sprawie. Dziękujemy.
Szanowni Państwo, jesteśmy do dyspozycji, jeżeli są jakieś pytania.
Ja chciałam zapytać, co Państwo na dziś wiecie odnośnie pieniędzy właśnie za respiratory? Jakby, bo tam y, była kwestia y, czaru modły i tak dalej, i tak dalej. Ile wiecie, że nie wróciło na dziś? Jaka jest informacja?
Pani, pani redaktor, nie wróciła, nie wróciła ani złotówka od dwudziestego szóstego czerwca.
Wiemy, ile nie wróciło.
Wyobraźcie sobie Państwo, że ktoś obraca tymi pieniędzmi od czternastego kwietnia. W zeszłym tygodniu z panem posłem Jońskim zadawaliśmy pytanie pani wiceminister Szczurek-Żelazko na posiedzeniu Sejmu. Pani wiceminister potwierdziła, tak, brakuje piętnaście przecinek sześć miliona euro, to jest jakieś siedemdziesiąt, ponad siedemdziesiąt milionów złotych, plus do tego trzeba doliczyć odsetki ustawowe, e, które handlarz jest winien Ministerstwu Zdrowia. Otrzymaliśmy również bardzo dziwną informację, że mimo tego, że Ministerstwo Zdrowia zakończyło współpracę z niewiarygodnym kontrahentem, kontrahent dyspo-, dysponuje jeszcze jakimiś respiratorami. Pytamy się, czy to są takie same respiratory, jakie dostarczał, czyli niekompletne, z niewłaściwym oprzyrządowaniem, z niewłaściwą dokumentacją, z brakiem tej dokumentacji. Czy ktoś jest w stanie temu człowiekowi, temu podmiotowi w czymkolwiek zaufać? Czy tak naprawdę mamy do czynienia z sytuacją taką, że tych pieniędzy po prostu nie ma, że one wyparowały? I teraz próbuje się robić pewną złudę, że jakieś respiratory jeszcze handlarz bronią może ma. E, to jest sytuacja e, niepokojąca. Apelujemy i prosimy, panie ministrze Niedzielski, ma pan czas do końca dnia, żeby stanąć przed kamerami i opinią publiczną, i polskimi pacjentami i powiedzieć wprost, jak zostanie rozliczona sprawa umowy na respiratory. I jeżeli nie zostaną te pieniądze, te siedemdziesiąt milionów złotych i nie, nie, zosta- nie wrócą, dlaczego pan nie kieruje sprawy do sądu? Państwo PiS potrafi działać wtedy, kiedy zwalcza przeciwników politycznych, ale wtedy, kiedy ze swoimi kontrahentami robi ciemne geszefty, nie jest już takie sprawne, nie jest takie odważne, a prokuratura jest jakby uśpiona. Dziękujemy.
Dziękujemy.